No i na Darginie też chyba dobra impreza, co? Panie kapitanie, pozdrawiamy. I goście oczywiście też. Z Szczyrku, z Wareny, ze Śląska. Duża delegacja ze Śląska. Chłopaki, pozdrawiamy.
Tylko wzeszło słońce, na jezioro wypłynęły wszystkie mikołajskie łodzie i skierowały się na Śniardwy. Tam rybacy znaleźli mieliznę. Rybak zamocował sieć z królem Sielaw na mieliźnie i wyruszył na połów. Sieci rzeczywiście napełniły się, a sprytny rybak przypłynął do Mikołajek i sprzedał cały połów. Następnego dnia zrobił to samo. Wieczorem rozochocony